Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Jak widzicie, jest trochę inne ustawienie, ponieważ nagrywam innym sprzętem. Ale dobra, mam nadzieję, że Wasze wakacje minęły, moje powoli się już kończą. Jak widzicie, jeszcze jestem u siebie w domu, u rodziców, także jeszcze nie wracam. Dobra, dzisiaj film będzie recenzja tego produktu Eveline Magic Skin C C Beautifying Moisturizing Cream Anti-Redness, czyli taki krem osiem w jednym C C. Dlaczego jest on fajny? Ponieważ on jest teoretycznie zielony, praktycznie na skórze zmienia kolor na kolor skóry. Słuchajcie, bardzo dobrze kryje, skóra wygląda świeżo, długo się utrzymuje, dobrze matuje. Co mogę jeszcze powiedzieć? No po prostu bardzo fajny krem, bardzo fajny, lekki przede wszystkim podkład, który świetnie się nadaje na lato. Także jeżeli ktoś by potrzebował na lato albo właśnie jakieś takie szybkie wyjście, lekkie krycie, to serdecznie Wam polecam ten krem. E, Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy macie, czy, czy posiadacie ten podkład krem C C, um, jak Wam się sprawdza. No co, dzięki za obejrzenie filmu, dzięki za wszystkie łapki, subskrypcje i komentarze. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie filmu. A, napiszcie mi, jak tam wasze wakacje. Dobra, do następnego, trzymajcie się, pa!